Ok, dzisiaj zrobimy następny eksperymencik, taki dosyć krótki. A zawsze, się, zawsze mnie zastanawiało, czy, czy silniczek taki zwykły spalinowy, gaźnikowy zapali na nafcie. Także zamiast benzyny wleję tutaj do, do gaśniczka naftę i jeszcze później wypełnię zbiorniczek, który tutaj zasila ten gaśniczek. No i spróbuję go zapalić. Zobaczymy, czy, czy w ogóle zapali. Ostatnio był taki, był taki eksperyment, zrobiłem z denaturatem, no to ciężko to, ciężko to chciało chodzić, ale zobaczymy, co będzie z naftą. Więc co, odkręcę tutaj górę gaźnika, bo to jest szybko bardzo trwa. I upewnię się, że tam nie ma pozostałości paliwa. Raczej chyba nie ma, bo jak silnik leżał, to widziałem, że kapało z, z gaźnika. Musiałem podstawić wiadro, więc tam raczej nie będzie w ogóle y, już, jak to się mówi, benzynki. I wleję, wleję tą naftę. Resztę tej nafty wleję do zbiorniczka. Tam już mam pusty ten zbiorniczek. No, jest tutaj pusto, można zobaczyć. Elegancko, pusto. I teraz wlewamy tą naftę. Taka to jest ta nafta, świetlna, zwykła. Powinna, powinna zapalić, bo na pewno ma lepsze właściwości zapalne niż, niż denaturat. Więc wlewam to ładnie. Tutaj. Niech się napełni. O, tyle. Zamontuję to z powrotem. A resztę, resztę tego specyfiku wleję do zbiorniczka i zapalimy tego grata. Zobaczymy, czy, czy nafta ma tyle, ma takie właściwości, jak to się mówi, zapalne, że, że odpali ten silnik. I ciekawe, jak on będzie pracował, czy trzeba będzie tam coś ustawiać, jakąś mieszankę. Na razie spróbuję odpalić na takich ustawieniach, jak, jak jest normalnie na benzynie.
I zobaczymy, jak on będzie pracował. Przyznam się, że, że nie wiem, nigdy tego nie próbowałem, żeby naftę, naftę użyć do tego, żeby to zapaliło. Dobra. Teraz wlejemy tą naftę tutaj do tego zbiorniczka. Ok. Wezmę jakiś lejeczek. Wleję tu tą nafciankę. Nafcianeczka, jeszcze raz. Wleję. Wleję tak tylko trochę, żeby się w ten pływak, nie pływak, tylko to sitko zamoczyło. No bo zobaczymy, nie będę tego, to nie chodzi o to, żeby, żeby długo to pracowało, tylko żeby zobaczyć, jak to pracuje. Więc biorę ten wężyczek i podłączam tutaj. Podłączam go tu. O, elegancko. Odkręcam paliwko. Tam jest teraz pływak pełny, no to dopiero jak zapali, to on się będzie tutaj napełniał. Dobra, to próbujemy. Naftę mamy podłączoną i włączam zapłon i próbuję. Zobaczymy, co się będzie działo. Coś tu się blokuje. Zapalił. Zapalił i zgasł. Ciekawe. Więc okazało się, że na samej nafcie on nie zapali. Więc co zrobię? Zamiast tej nafty do gaźniczka dam mu najpierw paliwo, zwykłą benzynę. I jak zapali, może później jak pociągnie tą naftę, Może będzie dalej pracował, zobaczymy. Spróbujemy, zobaczymy, co się będzie działo. Na razie to muszę wyciągnąć tą, to paliwko stamtąd. Wyssać. Wezmę tak, wyssam jakoś tu. Jakoś tak wyssam. Ok. Wleję mu tylko zwykłej benzyny, żeby tylko odpalił. A resztę to już sobie będzie pociągał nafty. Mam nadzieję, że będzie działał, że chociaż zapali. Zaraz się okaże. Zaraz się okaże, żeby tylko odpalił. Mam nadzieję, że, że nie zalało tych, że świec, że nie zalało. Żeby po prostu już nie odpalił w ogóle. Ale bądźmy dobrej nadziei. Może akurat zajara. Jeszcze jedna śrubka gdzieś tu była. A jest tutaj, dobra. Tak myślałem, żeby przykręcić tylko na dwóch, ale lepiej, żeby nie ssał żadnego powietrza lewego gdzieś. Co może utrudnić zapalenie. Dobra. Mamy paliwo i próbujemy. Zobaczymy. Zapłon. Jedziemy. Zapalił. Ciekawe, czy zgaśnie, jak przejdzie z paliwa na, na naftę. No zobaczymy. Czy mam mu cały czas ssanie, żeby nie zgasł. A tutaj jeszcze mi spadła ta końcówka do, do dyszy. O. Dobra. Otwieram mu dopływ nafty i zobaczymy, czy będzie chodził.
Prycha, ale dalej idzie. Może jak się rozgrzeje, to pójdzie. No. Rozgrzewaj się. O, gazu trochę. Rozgrzewaj się, może to nie zgaśnie, bo jak zgaśniesz, to będzie lipa. Zgasł. No jednak nie. Jednak, jednak na nafcie nie będzie chodził.